Branże takie jak elektroniczna, chemiczna, farmaceutyczna i spożywcza polegają na czystym, bezolejowym sprężonym powietrzu jako bezpiecznym i czystym źródle energii do napędzania linii produkcyjnych. Czasami samo sprężone powietrze odgrywa kluczową rolę w procesie produkcyjnym, wchodząc w bezpośredni kontakt z tworzonym produktem. Dlatego tak ważne jest, aby czystość tego powietrza była gwarantowana przez cały czas. CompAir oferuje szeroką gamę bezolejowych sprężarek powietrza, które są niezawodne, wydajne i cieszą się zaufaniem organizacji na całym świecie. Wszystkie sprężarki PureAir są nie tylko certyfikowane jako bezolejowe, ale także w 100% wolne od silikonu. Opracowana i produkowana w Niemczech seria DH to całkowicie bezolejowe, jednostopniowe sprężarki powietrza z wtryskiem wody o mocy silnika od 15 do 37 kW, ciśnieniu roboczym od 5 do 10 barów i przepływie od 0,3 do 5,9 m3 na minutę. Bezolejowe i bezsilikonowe sprężarki powietrza, które zapewniają wydajność przekraczającą oczekiwania. Seria DH jest niezwykle kompaktowa. Modele o mocy od 15 do 22 kW zajmują powierzchnię około 1,1 m2, a model o mocy 37 kW niecałe 1,5 m2. Dźwiękochłonna konstrukcja utrzymuje poziom hałasu na minimalnym poziomie od 61 do 71 dB. Innowacyjna technologia jednostopniowej sprężarki z napędem bezpośrednim maksymalizuje wydajność przy jednoczesnym zminimalizowaniu wymagań konserwacyjnych. Jednostka sprężająca jest chłodzona i smarowana wodą za pomocą zintegrowanego systemu oczyszczenia wody, który zużywa maksymalnie 10 litrów dziennie. Małe obciążenia łożysk i niskie prędkości oznaczają, że można stosować łożyska zamknięte, nie wymagające smarowania olejem. A dzięki bezpośredniemu napędowi nie jest wymagane użycie oleju do przekładni między silnikiem a stopniem sprężarki. Seria DH obejmuje modele o regulowanej prędkości, które mogą dokładnie dopasować zapotrzebowanie na powietrze przez cały czas, co czyni je jeszcze bardziej energooszczędnymi. Wszystkie modele wyposażone są w Icon, umożliwiający proaktywne serwisowanie, a wybierając umowę serwisową Assure, Twoja inwestycja jest chroniona. Seria DH o mocy od 15 do 37 kW. Najnowocześniejsze bezolejowe sprężarki powietrza z wtryskiem wody.